No i oczywiście zaśpiew.
Dobry wieczór. Mieczysławie, dla Ciebie pieśń o miłości, o namiętności. My już ten wieczór dzisiejszy, właściwie urodziny Mieczysława rozpoczęliśmy w miłym gronie wczoraj już po kabarecie. A dzisiaj ledwo wstałam, przybiegłam i wiersz Mariny Cwietajewej z muzyką, no wiesz, no tam, z muzyką Michaiła Tariwierdiewa przetłumaczyła ten piękny wiersz moja koleżanka, poetka krakowska Katarzyna Grzesiak, a gra Jerzy Wysocki. To szczęście, że nie mnie wybierał Pan. To szczęście, że i ja nie chciałam Pana słabością nigdy nazwać swą, a grunt nie płonął i nie drżał nam pod stopami. To szczęście umieć tak swawolnie żyć, by bawić świat, nie bawiąc się słowami, nie walczyć z własną krwią, nie tracić tchu. Zaledwie od dotknięcia rękawami. Serdeczne dzięki Panu i za to, że wcale nic nie wiedząc o tym, przecież Pan kocha mnie, za spokój mój co noc, za każdy niespędzony razem wieczór. Dziękuję za nie dla nas słońca blask, za nie spacery w księżycowym świetle. Dziękuję też, że w Panu, cóż, nie ja, a we mnie Pan słabości, ach,
Nie trącaj książę.
nie wzniecił.